Hejo, hejo kochani, witajcie na kanale Poziomka. Gotowi na zabawę z ciastoliną Play Doh? Dzisiaj zapraszam Was do podwodnego świata na spotkanie z syreną Arielką, która dzisiaj będzie przechodzić wielkie metamorfozy. Arielka, jak to oczywiście syrena, ma długi, przepiękny syreni ogon i przepiękne czerwone włosy, takie rude, bardzo mi się podobają. Arielka przygotowuje się do ślubu ze swoim ukochanym Erykiem. Tylko że musi teraz wybrać suknię ślubną. No i dzisiaj zrobimy sobie takie metamorfozy i wspólnie wybierzemy dla niej najpiękniejszy strój. Może na początek, skoro Arielka jest podwodną syreną, yy, lubi kolor zielony, to zrobimy jej suknię ślubną właśnie w takim jasno-zielonym kolorze. Wykorzystamy do tego całe opakowanie. Musimy jeszcze je rozdzielić na pół. Sięgam teraz po moją formę. To jest właśnie ta. I do środka musimy upchać ciastolinę. Na początek musi wylądować ciastolina z tej strony. Wszędzie tutaj, aż do samej góry. No i teraz musimy tutaj włożyć naszą syrenkę. Dopasować, o, w ten sposób, tak aby tutaj się u góry jeszcze zgadzało. A druga część ciastoliny musi wylądować po tej jaśniejszej stronie. I musimy teraz zamknąć naszą formę. Trzymajcie kciuki, aby się udało. Uwaga! Zamykamy, dociskamy. Nadmiar ciastoliny oczywiście nam tutaj wyskakuje na górze. I za chwilę zobaczymy przepiękną, jasno-zieloną suknię. Oby tylko się wszystko udało. Ściągam ten nadmiar ciastoliny i uwaga, otwieramy. <gasps> Mamy to! Zobaczcie! O wow! Ale piękne! Tutaj co jest za dużo, jeszcze możemy oderwać. Jak to wygląda? Znakomicie! Teraz w ogóle nie ma śladu po tym wielkim syrenim ogonie. Suknia wygląda idealnie. Musimy ją tylko teraz jakoś jeszcze ozdobić. Do tego wykorzystam białą ciastolinę Play Doh z takimi drobinkami brokatu i specjalną wyciskarkę od tego zestawu z Arielką. Do środka wkładamy ciastolinę i będziemy wyciskać taki cieniutki paseczek, którym ozdobimy suknię.
Suknia ma tutaj przepiękne falbany, więc jeszcze bardziej je podkreślimy. Na przykład tak tutaj zawijając je. O, w ten sposób. I to samo spróbujemy teraz zrobić z drugiej strony. Przyczepiamy paseczek i zawijamy to do środka. I z tej resztki jeszcze zrobimy pasek tutaj. No i zobaczcie, teraz suknia wygląda naprawdę pięknie. Czas jeszcze na jakieś morskie ozdoby. A na samym środku jeszcze zrobimy z takiej kuleczki taki ozdobny kamień. Kwiatki, muszelki, czy też nawet rybki. Wszystko tutaj możemy odcisnąć. Ja zdecyduję się chyba na tego kwiatka. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał. To jest róża, czy to jest zwykły kwiatek? Ach, to jest taki zwykły kwiatek. Zobaczcie, jak super wygląda. Zrobimy mu jeszcze malutki środek z odrobiny jasnej ciastoliny. No i kwiatek wygląda przepięknie i wyląduje teraz na sukni. Tutaj na samym dole. Oto pierwsza propozycja sukni ślubnej dla Arielki. Nie jest ona biała, jak to zwykle bywa, ale w takim jasnozielonym kolorze morskim, czyli prosto z głębin oceanu. Dajcie znać, co o niej sądzicie, a ja zaraz pokażę Wam kolejne suknie. Niestety tę musimy już zniszczyć, więc wszystko ściągamy. Staramy się tak, aby kolory nam się nie pomieszały. I ściągamy teraz suknię. I znowu mamy Arielkę z przepięknym ogonem. A ja nie mogę się powstrzymać i muszę zrobić Arielce suknię ślubną w kolorze różowym. Zobaczymy, jak ona będzie wyglądać. Chyba będzie idealnie pasować do jej włosów. Znowu bierzemy naszą formę. Połowę ciastoliny wkładamy z jednej strony. Dopasowujemy tutaj Arielkę. I druga część ląduje z drugiej strony. Macie swoje ulubione księżniczki Disneya? Napiszcie mi je na dole w komentarzu i pamiętajcie, wpadnijcie na kanał Bajkowo T V. Tam z laleczek LOL Surprise robiłam Arielkę, Roszpunkę, Jasminę, Annę i Elzę, a nawet Wajanę. Więc serdecznie Was tam zapraszam.
Przyciskam. Zobaczcie, muszę tutaj użyć sporo siły. I uwaga, uwaga. A, jaka piękna! Delikatnie ściągam. Od razu do ozdoby zrobię chyba, słuchajcie, te kwiatki, które są tutaj. Zrobię je z koloru białego, aby pięknie odznaczały się na tej czerwonej sukni Arielki. W zasadzie na takiej różowej sukni. Kilka tych kwiatków i one na pewno wylądują na dole sukni. Jak Wam się podoba Arielka w takiej różowej sukni? Może z tymi kwiatami spodoba Wam się bardziej. Och, zobaczcie, teraz wygląda naprawdę zjawiskowo. Do tego wykorzystam jeszcze trochę tej białej ciastoliny i zrobię kilka takich kuleczek i nimi ozdobię górę sukni. Nie będziemy już wykorzystywać tych paseczków, tylko po prostu kuleczki. I ozdabiamy gorset. Najpierw tutaj w pasie. Moglibyśmy również tutaj przyczepić jeszcze więcej kwiatków, ale moim zdaniem tak będzie ok. Na samym środku u góry również. I po bokach z takich nieco mniejszych kuleczek. I zostało mi kilka kuleczek, więc możemy nimi jeszcze ozdobić. Hmm, słuchajcie, może tutaj ten środek sukni. Oto propozycja numer dwa. Moim zdaniem chyba wygląda ładniej niż ta zielona suknia. Teraz to jest taka suknia balowa, idealnie ozdobiona. No a Arielka tylko czeka na swojego księcia. Dobrze się przyjrzyjcie i napiszcie mi na dole w komentarzu, która z tych sukni spodobała Wam się najbardziej. Za chwilę propozycja numer trzy. I tutaj już pójdziemy po prostu w kolor biały. I zrobimy całą białą suknię, jak to zazwyczaj bywa na ślubach. Arielka już nie ma na sobie żadnej ciastoliny, a ja sięgam po biały kolor, po dużo, dużo tego białego koloru. Muszę sobie pomóc nożykiem, aby to wyciągnąć. Ciastolina bardzo, ale to bardzo się klei. Ale się udało. Sięgam teraz po formę. I znowu wkładamy ciastolinę do środka, tak aby suknia wyglądała idealnie.
Z jednej strony możemy tutaj jeszcze troszeczkę dołożyć tej ciastoliny. Wkładamy Arielkę. I z drugiej strony kolejna porcja. I przyciskamy z całej siły. I uwaga, uwaga, chwila prawdy. Czy się udało? Czy suknia jest gotowa? Chyba się udało idealnie. Zobaczcie. Delikatnie teraz podnoszę i ściągam nadmiar ciastoliny. Ozdoby do sukni będą w kolorze morskim, czyli wykorzystuję kolor jasnozielony i zrobię wałeczek długi. Nim będę robić falbany do sukni. Wyciskamy. I znowu powtarzamy ten ruch, bo zobaczcie, ile tutaj w środku ciastoliny zostało. Ona nie do końca cała da się wycisnąć. I jeszcze trochę. Najpierw z takiego krócitkiego kawałeczka zrobię ozdobę tutaj na górze. Teraz falbany przyczepiamy w ten sposób, aby to się nam tutaj tak pięknie zawijało. Z jednej strony i to samo z drugiej. Nie musi oczywiście to być w ten sam sposób zawinięte z obu stron. I na środku, tutaj zaraz w pasie, doczepiamy właśnie pasek z tego samego koloru. I nasze przepiękne zielone falbany są już zrobione. Muszę wybrać jeszcze jakieś kwiaty albo jakieś inne ozdoby. Hmm, na co by się tutaj zdecydować? Chyba te małe kwiatki będą idealne. Te, które już wcześniej były używane. Zrobię takie trzy kwiatki z koloru białego. I jeszcze trzeci. A następnie sięgnę po odrobinę koloru chyba tego jasnozielonego i zrobię kuleczki, aby były to środki moich kwiatków. Pierwszy kwiatek wyląduje na samym środku, tak aby przykryć łączenie. Drugi kwiatek nieco niżej z tej strony i jeszcze trzeci tutaj.
I oto trzecia propozycja sukni ślubnej dla Arielki. Dajcie koniecznie znać na dole w komentarzu, czy to właśnie ona Wam się spodobała najbardziej. Moim zdaniem ta biała suknia idealnie pasuje na ślub, nawet z tymi zielonymi ozdobami. I ja, gdybym miała wybierać, na pewno wybrałaby, wybrałabym właśnie tę trzecią suknię.
Przepiękna para młoda, czyli Arielka oraz Eryk, są już gotowi. No i wezmą zaraz ślub, bo bardzo, ale to bardzo się kochają. A Wy subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Wpadnijcie na mój kanał Bajkowo T V i słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!